Czekoladowy skandal i podbite oko. Polityk pobity przez Jasia Kapelę. Marianna Schreiber załamana, on się niszczy. Czy to ostateczny, bolesny upadek człowieka, który jeszcze niedawno aspirował do bycia poważnym politykiem i dziennikarzem, czy może brutalna, nieunikniona cena, którą płaci się za wejście do świata, gdzie godność zostawia się przed drzwiami, a walutą jest publiczne upokorzenie? Piotr Korczarowski, były partner Marianny Schreiber, właśnie przekonał się na własnej skórze, że granica między showbiznesem a patologią jest cieńsza niż papier, a marzenia o sławie mogą skończyć się koszmarem. Niedzielna konferencja Prime MMA zamieniła się w krwawy cyrk, w którym elegancki garnitur zamieniono na strzępy, a twarz polityka ozdobiło mocno podbite oko i plamy z sosu czekoladowego. W sieci zawrzało, a sam zainteresowany mówi wprost o siedzeniu przy stole ze zwierzętami i najtrudniejszym czasie w swoim życiu. Zostańcie ze mną do samego końca, bo dzisiaj przeanalizujemy ten szokujący incydent, przyjrzymy się reakcji załamanej Marianny Schreiber, która nie może powstrzymać łez, i spróbujemy zrozumieć, dlaczego człowiek z ambicjami ląduje w środku bójki, która niszczy go na oczach całej Polski. Nie da się ukryć, że w życiu Piotra Korczarowskiego ostatnio dzieje się o wiele za dużo, a tempo wydarzeń przypomina scenariusz kiepskiego filmu akcji, w którym główny bohater traci kontrolę nad własnym losem, spadając po równi pochyłej. Jeszcze niedawno kojarzyliśmy go z zupełnie innym, bardziej dystyngowanym światem. W przeszłości próbował swoich sił w aktorstwie, szukając swojego miejsca w świetle reflektorów, ale szerszej publiczności dał się poznać głównie jako dziennikarz i zaangażowany polityk o prawicowych poglądach. W 2024 roku, z nadzieją na realną zmianę rzeczywistości, dołączył do Konfederacji Korony Polskiej, ugrupowania Grzegorza Brauna, co sugerowało, że jego ambicje sięgają parlamentarnych ław, mównic sejmowych, a nie zakrwawionej klatki MMA. Jednak największą, choć być może wątpliwą pod względem jakości popularność i wstęp na salony showbiznesu, przyniósł mu burzliwy, medialny związek z Marianną Schreiber, celebrytką, aktywistką, influencerką, która sama przeszła niesamowitą drogę od żony ministra do gwiazdy freak fightów. To właśnie u jej boku Korczarowski stał się rozpoznawalny dla masowego odbiorcy, pojawiając się na ściankach i w plotkarskich kolumnach. Warto przypomnieć, że po głośnym rozwodzie z Łukaszem Schreiberem, Marianna najpierw związała się z Przemysławem Czarneckim, by później znaleźć miłość i, jak się wydawało, zrozumienie w ramionach właśnie Korczarowskiego. I choć na zdjęciach w mediach społecznościowych wyglądali na szczęśliwych, tworząc parę idealną do okładek kolorowych magazynów, to ich relacja miewała dramatyczne wzloty, upadki. Swego czasu dynamika ich związku była tak duża, że aż trudno było za nimi nadążyć, rozstawali się i wracali, by ostatecznie, jak wiele na to wskazuje, zakończyć tę relację definitywnie.
Koniec związku nie oznaczał jednak dla Korczarowskiego wycofania się w cień i powrotu do polityki. Wręcz przeciwnie, polityk, będąc jeszcze w relacji z Marianną, dał się wciągnąć w wir świata tzw. freak fightów, który rządzi się brutalnymi, bezwzględnymi prawami, gdzie liczy się tylko kontrowersja. Schreiber sama od lat jest związana z tym specyficznym środowiskiem, a na swoim koncie ma już kilka stoczonych walk w oktagonie, co z pewnością przetarło szlaki jej partnerowi i pokazało mu ten świat od kuchni. Korczarowski, być może chcąc dorównać partnerce, zaimponować jej lub po prostu szukając szybkiej sławy i pieniędzy, sam kilka tygodni temu zadebiutował na gali Prime MMA, mierząc się w kontrowersyjnym pojedynku z Mariuszem Ząbkowskim, znanym jako Dziaga. Ten debiut był tylko wstępem do tego, co miało wydarzyć się później. Tym razem rywalem Korczarowskiego w nadchodzącej walce ma być Jakub Paramaxil Frączek, postać znana w internecie z ciętego języka i braku hamulców. W związku z promocją tego starcia, polityk ponownie pojawił się na konferencji prasowej tego kontrowersyjnego show, ubrany w swój najlepszy garnitur, licząc pewnie na merytoryczną wymianę zdań lub budowanie napięcia w cywilizowany sposób. Niestety, ten wieczór zakończył się dla niego katastrofą wizerunkową i fizyczną. Atmosfera podczas niedzielnej konferencji była gęsta od samego początku, ale nikt nie spodziewał się, że sprawy przybiorą tak drastyczny, wręcz groteskowy obrót. W pewnym momencie do akcji wkroczył Jaś Kapela, lewicowy aktywista i poeta, znany z prowokacyjnych zachowań i umiejętności wyprowadzania ludzi z równowagi, który również jest częścią tego uniwersum. Kapela, który z Korczarowskim dzieli przepaść ideologiczną, postanowił zaatakować w sposób nietypowy, upokarzający. Najpierw, bez ostrzeżenia, oblał Korczarowskiego gęstym sosem czekoladowym, brudząc go od stóp do głów, niszcząc jego ubranie i godność. To był zapalnik. Polityk, który przyszedł tam, by reprezentować pewien poziom, wpadł w furię. Poczucie upokorzenia wzięło górę nad rozsądkiem i chłodną kalkulacją. Korczarowski ruszył w stronę Kapeli, co doprowadziło do gwałtownej szarpaniny i regularnej bójki na oczach kamer i ochroniarzy. Chaos, krzyki i agresja zdominowały wydarzenie. W efekcie tego starcia Korczarowski zakończył całe zajście nie jako zwycięzca, ale jako ofiara z mocno podbitym okiem, zniszczonym wizerunkiem i plamami na honorze. To nie była sportowa złość, to była czysta, uliczna agresja przeniesiona do studia telewizyjnego. Po bójce, gdy emocje nieco opadły, ale adrenalina wciąż buzowała, Korczarowski zabrał głos na swoim Insta Stories, próbując wytłumaczyć się fanom i odreagować stres. Jego relacja była pełna żalu, goryczy i poczucia głębokiej niesprawiedliwości. Skupił się między innymi na stratach materialnych, które dla niego miały wymiar symboliczny, zniszczenie stroju to zniszczenie jego pancerza ochronnego.
Mój najlepszy garnitur i koszula. Tak się kończy, gdy myślisz, że wychodzisz do ludzi, a lądujesz przy jednym stole ze zwierzętami, pisał Korczarowski, nie przebierając w słowach i dając upust swojej frustracji. Określenie oponentów i uczestników gali mianem zwierząt pokazuje skalę jego szoku i poczucie wyższości, które zostało brutalnie zweryfikowane przez rzeczywistość freak fightów. Wierzył, że wchodzi do gry, w której obowiązują jakieś zasady, a zderzył się z chaosem, w którym liczy się tylko show, upokorzenie przeciwnika i wiralowe wideo. Zniszczony garnitur stał się symbolem zniszczonej godności polityka, który próbował zachować twarz w miejscu, gdzie twarz się traci dla zasięgów. Jednak to, co najbardziej poruszyło obserwatorów, to jego późniejsze, niezwykle szczere wyznania w sekcji Kant A na Instagramie. Polityk, zazwyczaj pewny siebie i elokwentny, odsłonił swoją kruchą stronę, ujawniając, że psychicznie jest w fatalnym stanie. To najtrudniejszy czas w moim życiu, ale przetrwam to, bo takie doświadczenia hartują, napisał. To zdanie brzmi jak wołanie o pomoc, ale też próba autoterapii. Korczarowski przyznaje, że tak źle jeszcze nie było. Pobicie, upokorzenie sosem, niedawne rozstanie z partnerką i publiczny lincz to mieszanka, która może złamać każdego. Jego słowa o hartowaniu się brzmią jak desperacka próba znalezienia sensu w tym szaleństwie, próba przekucia porażki w lekcję życiową, choć koszt jest ogromny. Na całe to gorszące i smutne zajście nie pozostała obojętna również Marianna Schreiber. Była partnerka Piotra, która sama doskonale zna mechanizmy rządzące tym brutalnym światem i wie, jak on potrafi przemielić człowieka, zareagowała w sposób emocjonalny i pełen smutku. Jej wpis w sieci był dowodem na to, że mimo rozstania i końca miłości, los Korczarowskiego nie jest jej obojętny, a widok upadku bliskiej osoby sprawia jej fizyczny ból. Jakby to powiedzieć, nawet nie będę tego komentować. Brak słów, zaczęła, by po chwili dodać coś, co chwyta za serce i pokazuje ludzki wymiar tej dramy. Wy mówicie, że były dymy, ale ja nie umiem biernie patrzeć, jak ktoś się tak bardzo niszczy. Tak bardzo mi przykro i aż chce mi się płakać. Schreiber, która sama bywa krytykowana za swoje działania, tym razem weszła w rolę obserwatora tragedii. Widzi w zachowaniu Piotra nie rozrywkę, nie dymy dla zasięgów, ale proces powolnej autodestrukcji człowieka, który zagubił się w pogoni za sławą i akceptacją w niewłaściwym miejscu. Jej słowa o niszczeniu się są brutalną, ale trafną diagnozą sytuacji Korczarowskiego człowieka, który miał potencjał na karierę w sferze publicznej, a skończył jako ofiara ataku sosem na gali dla patostreamerów. To smutny obraz tego, jak showbiznes potrafi wykorzystać i zniszczyć ludzi, którzy nie są gotowi na jego brutalność. Historia Piotra Korczarowskiego to przestroga dla wszystkich, którzy marzą o szybkiej karierze w internecie.
To opowieść o tym, jak łatwo jest stracić kontrolę, gdy ambicja miesza się z desperacją, a polityka z cyrkiem. Czy podbite oko i zniszczony garnitur będą dla niego sygnałem ostrzegawczym, by wycofać się z tego świata, póki jeszcze może zachować resztki szacunku do samego siebie? Czy słowa byłej partnerki o tym, że się niszczy, dotrą do niego i spowodują refleksję? A może najtrudniejszy czas w życiu stanie się paliwem do kolejnych, jeszcze bardziej kontrowersyjnych walk, bo machina freak fightów nie pozwala łatwo z niej wysiąść, uzależniając od adrenaliny i pieniędzy? Tego dowiemy się wkrótce, obserwując jego starcie z Paramaxiłem. Jedno jest pewne, Piotr Korczarowski, którego znaliśmy jako dziennikarza i polityka, przestał istnieć, a na jego miejscu pojawił się celebryta walczący o przetrwanie w dżungli internetowej nienawiści i fizycznej przemocy. A wy, co sądzicie o tej szokującej sytuacji? Czy uważacie, że polityk powinien brać udział w takich galach i narażać się na takie traktowanie, czy to kompromitacja urzędu? Czy reakcja Jasia Kapeli z sosem była przekroczeniem wszelkich granic, czy może w świecie freak fightów wszystko jest dozwolone w imię show? I czy zgadzacie się z Marianną Schreiber, że Piotr niszczy swoje życie na własne życzenie? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, bo ten temat budzi ogromne emocje i wymaga dyskusji o granicach rozrywki. Jeśli ten materiał Was poruszył, dał do myślenia i chcecie śledzić dalsze losy bohaterów tego dramatu, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie film znajomym i zasubskrybujcie nasz kanał, klikając w dzwoneczek. Będziemy na bieżąco informować o rozwoju wydarzeń. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.